Cześć wszystkim. Słuchajcie, jak widzieliście tam w którymś poprzednim filmie, mam taką fajną maleńką tokareczkę od niedawna i uczę się toczyć. Pierwsze co widzieliście, kupiłem tam sobie jakieś nożyki z Chin, coś tam, coś tam, ale miałem przyjemność odwiedzić jednego z, że tak powiem, YouTube'owych kolegów, Jacka Ptasińskiego. Słuchajcie, Jacek jest YouTuberem, Jacek jest przede wszystkim fantastycznym człowiekiem. Na co dzień zajmuje się obróbką skrawaniem. Ma mnóstwo filmów na swoich kanałach. Słuchajcie, jego kanały podlinkuję pod filmem. Tak w międzyczasie żeśmy się tam z Jackiem zgadali pod jego filmami. No i nadarzyła się okazja. Chciałem Jacka odwiedzić, bo Jacek robi, słuchajcie, takie fantastyczne nożyki. Są to nożyki jego projektu i jego, że tak powiem, patentu. To są nożyki do przecinania, przecinaki, do przecinania materiału. Nożyki, do których Jacek ma te nożyki i robi do nich takie specjalne oprawki. Jest to takie, no, istotne, że tak powiem, narzędzie przy obróbce skrawaniem. Więc skontaktowałem się z Jackiem, umówiłem, podjechałem do niego. Słuchajcie, żeby kupić od niego te nożyki. Także Jacek sprzedał mi takie nożyki. Sprzedał mi, słuchajcie, takie fajne, to była taka jedna długa stalka. Ja ją sobie przeciąłem na pół, zrobiłem sobie nożyki takie kształtowe, specjalne, które już pracowały. Zaraz Wam pokażę, co robiły te nożyki kształtowe. Słuchajcie, a oprócz tego, no, genialny człowiek. Wie, że niewiele mam wspólnego z obróbką skrawaniem, z pracą na tokarce. Także spędziłem u niego dłuższą, dłuższą chwilę. Jacek opowiadał mi, od czego zacząć, jak w ogóle podejść do maszyny, jak się przyłożyć, żeby to działało, żeby to skrobało ten metal, że tak powiem. A oprócz tego, słuchajcie, aż nie mogłem uwierzyć. Zaczął Jacek przynosić, słuchajcie, różne skarby. Dał mi całe pudełeczko skarbów, zobaczcie. Takie, nie chcę powiedzieć, że końcówki okrawki, no bo takie są, ale dał mi mnóstwo materiałów do nauki. Słuchajcie, takich najróżniejszych wałków z takiego, zapomniałem jak ten materiał się nazywa, Taki materiał bardzo podobny do teflonu, tylko czarny. Jest tego naprawdę mnóstwo. Dał mi Jacek, słuchajcie, trochę materiałów, trochę wałków ze zwykłej stali, trochę wałków ze stali nierdzewnej. Zupełnie, zupełnie tak po prostu for free. Dał mi, mówi, masz Sebastian, będziesz miał fajną podstawę do tego, żeby się uczyć, żeby nauczyć się obsługi tokarki, żeby zobaczyć, jak to działa, żebyś miał sobie na czym próbować, nie niszcząc towaru, który będziesz później kupował za ciężkie pieniądze. Także słuchajcie, całe pudło skarbów od Jacka dostałem i rzeczone nożyki, które kupiłem za bardzo, bardzo uważam przyzwoite pieniążki. To odstawię noże. No i teraz co nożyki robiły? Słuchajcie, tutaj leżą elementy, które, że tak powiem, jako pierwsze wytoczyłem, no nie licząc oczywiście prób mniej i bardziej udanych, często mniej. Więc tak, co powstało? Słuchajcie, może pochwalę się tym na początku, bo to jest według mnie najfajniejszy element, który mi się udało wytoczyć. To jest tuleja ze stali inox, ze stali kwasoodpornej, ale jej ciekawostką jest to, że natulejowałem ją, wprasowałem w nią w środek tuleję z brązu fosforowo-cynowego, tak to się bodajże nazywa, B101 czy B111, nie pamiętam. Jest to materiał, którego się używa do robienia łożysk ślizgowych, czyli brąz łożyskowy, tak można by w przybliżeniu powiedzieć. Tulejeczka, znaczy cylinder natulejowany brązem fosforowym, z otworkiem gwintowanym, z drugiej strony otworek smarujący, no bo coś tu się będzie obracało, trzeba będzie tutaj zakropić jakiegoś oleju od czasu do czasu. Taka tulejeczka powstała. Powstało, słuchajcie, tu mam takie łożysko maleńkie, powstał taki fajny, czarny kapselek z materiału, który dostałem w prezencie od Jacka zresztą, czyli for free, taki prezent od Jacka, tylko obrobiony przeze mnie. I powstało jeszcze, o, takie cusik. Tutaj ten rdzeń jest też ze stali inox. Ten sam materiał co to, tylko no troszkę większy. Tutaj kupiłem ten materiał. Taka szajbka powstała. Zaraz Wam pokażę jakieś tam fragmenty filmików z toczenia. A Wy może zgadniecie, co powstaje, bo Nie zawsze mamy czas na to, żeby jechać postrzelać. No dla mnie to już się w tej chwili zaczął sezon ogórkowy. Ja już zakonserwowałem broń na zimę. Teraz będę robił inne rzeczy, będę już się przygotowywał powoli do przyszłego sezonu. A, miałem powiedzieć o nożykach kształtowych. Słuchajcie, z jednej połówki stalki powstał taki nożyk do toczenia, że tak powiem, wzdłużnego, ale taki, no, taki dziwaczny. Nożyk, który ma ostrze zaszlifowane w taki bardzo nietypowy sposób. Nie będę Wam pokazał na zbliżeniu, bo to nie ma sensu. Zajrzyjcie sobie do Jacka na kanał. Zobaczcie, Jacek takimi nożami toczy. I powstał drugi taki bardzo specyficzny nożyk o bardzo dziwnym kształcie ostrza, którym w tej szajbce plastikowej tutaj wytaczałem no, taki dość złożony kształt. Słuchajcie, jakiś krótki filmik z toczenia, jak macie ochotę zobaczyć i do miłego, słuchajcie. A, zanim się z Wami pożegnam, jeszcze raz, Jacku, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za narzędzia, dziękuję za porady, dziękuję za te materiały, które mi dałeś. I co, żegnam się z Wami na dzisiaj i do miłego w kolejnym filmie. Cześć, trzymajcie się. Zobaczcie, toczę w kwasówce, jaka wychodzi piękna powierzchnia, jak lustro. Chińskie nożyki. Tuleja jest, nie wiem, czy to będzie widać, o tam widać kawałeczek przy kle. Jest już wytulejowana fosforbrązem. Później Wam pokażę, co z tego wyjdzie. Na razie.